W nowym filmie Shabushi. Jak widzicie, jedzenie jest podawane na taśmie i po prostu wybiera się, co chce się zjeść i przenosi się do siebie i później wrzuca do garnka. W garnku jest gorąca woda. Tajki, Tajowie zamiast wody otrzymują już, można powiedzieć, gotowy wywar dosyć ostry. Tak jak widzicie, o, i boczek, i makaron, i jak się okaże, nawet jakaś dynia, sałata, inny rodzaj boczku. No to podobno była chyba wołowina, jajko, kukurydza. Dobra. Wiecie co, oprócz tego, że będę komentował to, co się dzieje na tym filmie, to też będę wysyłał wam pozdrowienia. Tak będzie chyba ciekawiej. I tak to ogląda nie za dużo osób. A więc tak, chciałem pozdrowić Marka. Marek mieszka tutaj na Patong. No i tyle, Marek, trzymaj się, <laughs> żartuję. Ja no mam nadzieję, że uda ci się w nowym roku z tym barem. Mówią do 3 razy sztuka, ale u ciebie do 2 razy może wyjdzie. Przynajmniej lepsza lokalizacja, wcześniej wystartowałeś, a nie na koniec marca czy tam w kwietniu. Jeszcze jest koniec grudnia, także wóz albo przewóz. Zawsze lepiej coś robić niż nic nie robić. No. Nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. A tak to zdobywasz doświadczenie, prędzej czy później zarobisz na tym kokosy. Tak będzie. Tutaj właśnie widzicie ten garczek. No, ustawia się temperaturkę, można go też włączyć później. I przerzucacie sobie produkty. I niech się gotują. Kogo ja tam jeszcze chciałem pozdrowić? Marcin Koko z Radą, tak? No mam nadzieję, że tam odłożysz sobie na tych tirach konkretne pieniądze. Wrócisz tutaj w kwietniu, tak? No. W kwietniu wrócisz, będzie gruby balet wtedy też na pewno. Będzie Songkran, będzie się działo. Jak będziesz miał pieniądze, no to nie będziesz musiał już wiesz, u żadnej tajki pracować.
Makaron, yeah.
Nie będziesz musiał składać takich ofert, że wiesz, żeby pracować u jakiejś tajki w polu, tylko po prostu będziesz mógł sobie, kurwa, kupić pole i wtedy pozatrudniasz Tajów, może znajdziesz wtedy jakąś pracowitą dziewczynę, będziesz widział, że ona w polu zapierdala ostro i wtedy po prostu oboje będziecie sobie coś na tym.
This is beef for sure. And also put here.
Za chwilę dokończę.
Oh. Oh no. No, no, no.
No i jak będziesz miał pieniądze, będziesz mógł sobie kupić pole, zatrudnisz Tajów, jakąś zajebistą tajkę, tam wiesz, pracowitą sobie ogarniesz. Pozdrowienia, trzymaj się, do zobaczenia. Kto tam jeszcze? Meller, Meller, Kraków, Połaniec. No Meller, ty to się nie schlaj za bardzo w tego Sylwestra, bo jak będą minusowe temperatury, to wiesz co, zamarzniesz gdzieś tam na ławce, kurwa, w tym Krakowie. Gdzieś tam w parku na plantach. No, także baw się dobrze, ale nie za dobrze, że tak powiem. Nie przesadzaj. No i jak coś, to przylatuj razem z Damianem. O, właśnie. Jak tam ten twój ziomek żyje, Damian? Damian, ty też tu mówiłeś, że przylatujesz, no ja czekam na ciebie tutaj. Mam pół flaszki Jim Beama, no ale nie wiem, czy ona doczeka, powiem ci, twojego przylotu. Także chyba trzeba będzie kupić nową. A, w Tigerze też tam imprezy będą grube. A, tutaj właśnie widzicie, można sobie powybierać różne rodzaje sushi. Zapomniałem tego w ogóle skomentować, ale sami widzieliście. O, wybrałem tam chyba 3 rodzaje. Dzieje się na tym filmie też się sporo dzieje, to trzeba na spokojnie pooglądać. Także Damian, zapraszam też na Patong. Jak mi sił nie wystarczy, to tutaj taki Michał jest. Pozdro Michał, o, tam w Polsce Wrocław, a tutaj Patong. Co chwilę gdzieś po plażach jeździ, co chwilę imprezuje, melanżuje, no. Masz Michał zdrowie naprawdę, powiem ci. No naprawdę, trzeba mieć zdrowie, żeby taki styl życia prowadzić. No. I też tam właśnie pozdrawiam. Michał wie co dobre, że tak powiem, w Tajlandii. Zakochał się też nie raz, nie dwa, nie trzy. Kogo tam miałem jeszcze pozdrowić? Lista była długa, ale to chyba filmu nie starczy. Biały, a Biały. No Biały, ja też zapraszam ciebie. Marzec masz urodziny, mam nadzieję, że tutaj podbijesz jakoś. Marzec, kwiecień. No, znając ciebie, to już powinieneś bilety kupować.
O, a tutaj macie grzyby halucyny. Zjadłem te grzyby i wydawało mi się po nich, że jestem w Tajlandii na Phuket na Patong. <laughs> Jaja jak chuj. No dobra, no to Biały. Biały, czekamy tutaj na ciebie wszyscy. Czyli 5 osób. Chris, no Chris. Chris nie wiem, czy się zbierze. Teraz taki okres świąteczno-sylwestrowy, który Chrisowi chyba najbardziej pasuje i też go tutaj na Patong nie widzę. No nie wiem, Chris. Pozdrawiam cię i zapraszam w przyszłości na Patong. No i twój brat właśnie, Adam. A jak Adam chce w coś zainwestować, tutaj są nieruchomości, są bary. Marek coś o tym wie najlepiej. Jest tutaj duże pole manewru, no ale oczywiście realia są nieco inne. Paweł z Piły. Właśnie, pozdrowienia dla Pawła z Piły, branża ubezpieczeniowa. Hiszpania, Włochy, na pewno realia takie, no trochę takie europejskie, tak? Tutaj jest trochę inaczej. Ale jak widzicie, wszystko się kręci. Kręci się zajebiście, jak to jedzenie na taśmie. Także Pawle, zapraszamy tutaj. Zapraszamy na Patong. Nic tylko biznesy tutaj robić.
Pumpkin. Dynia.
I jeszcze chciałbym właśnie pozdrowić Domka. Jak będziesz miał chwilę, możesz z żoną tutaj zawitać. Chociaż nie wiem, czy to lepiej, czy to jest odpowiednie miejsce, żeby przyjeżdżać swoją wybranką życia. No nie wiem. No ale jest na pewno dużo plaż do zwiedzania. Jest, tak jak Ci mówiłem, jest wiele atrakcji, które są teraz legalne. Także miałbyś co robić na pewno. No a tutaj lody jeszcze na zdjęciu. Nie dość, że japońska kuchnia, nie dość, że tam jakieś jeszcze tajskie rzeczy, to jeszcze kurwa lody mają. 4 rodzaje do wyboru. Owoce, arbuzy, ananasy. No, powinni mi chyba zapłacić za ten filmik, ale w zasadzie na razie kasę mam. Jak mi zabraknie, to się do nich odezwę. <laughs> Żartuję. No, na rachunku tutaj wyszło 2345.
Oh, not so bad.
No tam może później przeliczę i podam informację, ile to na polskie.
Five people.
Ale to już dodam jakiś napis po prostu chyba na YouTubie. No dobra, filmik powoli, 9. minuta. Mało komentowałem. O, popis Jedy. Wow.
Wow, nice.
O, a tutaj właśnie Jungceylon jak się wychodzi.
Shabu is here.
Jungceylon, a jak się wychodzi, jest to właśnie shabushi.
Tak jakby wchodzić do środka tego Jungceylona, tylko to jest jeszcze niewykończone. Tutaj jakiś statek właśnie stał, tutaj woda była, tam dalej jest KFC, McDonald's.
Here,
Także no, jest to ogromny teren.
McDonald's and Chowking. Jungceylon.
No nic, to życzę wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku. Szczęśliwego nowego roku. Może wrzucę jakieś krótkie wideo w trakcie sylwestrowej nocy, a może nie. No tutaj będzie chyba 6 godzin wcześniej, czyli w Polsce będzie 18, a tutaj będzie północ. Ostatnio rok temu z Maćkiem na plaży piliśmy. O właśnie, Maciek, nie wiem, czy to w ogóle będziesz oglądał, ale właśnie pozdrowienia dla ciebie, wariacie. Widzę, że tam też na Rawaj dobrze się bawiłeś w ostatnim czasie. No mnie tam niestety nie było, no, ale może tam jeszcze kiedyś się spotkamy. A w tym roku prawdopodobnie Sylwester w Tigerze, może też tam na chwilkę na plaży. Zobaczymy. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się ciepło i oby nam się wszystkim wiodło zajebiście w tym nowym 2023 roku. Elo, cześć.